W planach wszystko wygląda pięknie. Poniemieckie podziemne korytarze wzorem kamiennogórskiego projektu Arado miały stać się atrakcją wabiącą turystów nie tylko z regionu, ale z kraju i z zagranicy. W ubiegłym roku zorganizowano nawet specjalną prezentację ukazującą, co w tunelach będzie można zobaczyć.
Zjawił się dobry użytkownik, który robi podobne rzeczy w Świnoujściu w Kamiennej Górze. Nie byliśmy pewni, czy budynek jest technicznie w odpowiednim stanie, zrobiliśmy ekspertyzę. No i w moim przekonaniu Rada, chyba że Rada ma inne podejście, Rada powinna podjąć decyzję, tak, upoważniamy prezydenta do ogłoszenia konkursu na długoletnią dzierżawę. No ja byłem zupełnie zaskoczony i powiem trochę zdruzgotany informacją, że Rada nie uzyskała odpowiedzi na jakieś pytania. No pytanie jest proste. Konkurs, wszyscy startują i go rozstrzygamy. No po tylu latach bycia radnym to powinniśmy wiedzieć.
Zapytaliśmy więc Krzysztofa Mroza, przewodniczącego Komisji Rozwoju, co było powodem takiego, a nie innego zachowania radnych.
Komisja się spotkała, odbyła się. Radni ten pomysł pana prezydenta bardzo mocno analizowali. Niestety na komisji nie przyszedł pan prezydent, a referujący ten projekt i ten pomysł pan naczelnik to nie był w stanie odpowiedzieć na wszystkie wątpliwości, pytania radnych, sugestie i w związku z powyższym sprawa ta będzie rozpatrywana w najbliższym posiedzeniu komisji, czyli w czwartek o godzinie 14.
Co najbardziej radnych nurtuje w tej sprawie?
Wiele było pytań, począwszy od stanu technicznego, po drugie warunki, na jakich mamy to wydzierżawić, po trzecie wątpliwości budzią dość długi okres czasu, bo to 25 lat. I to były takie rzeczy, które radni chcieli mieć głębszą wiedzę.
Czyli radni są przeciwni, czy nie są przeciwni tej inwestycji?
Panie redaktorze, trudno mi powiedzieć, ja mogę powiedzieć za siebie.
To pan czy jest za, czy przeciw?
Jeżeli uzyskam satysfakcjonującą odpowiedź na te wszystkie pytania, które padły na komisję, to ja osobiście będę za.
Z nieoficjalnych informacji wiemy jednak, że nie wszyscy radni mają takie podejście i głosować za przeforsowaniem projektu zaproponowanego przez Marcina Zawiłę nie mają zamiaru.
Rozmowy, które prowadzimy z Urzędem Miasta, trwają już ponad pół roku i to nie jest tak naprawdę nasz pomysł, nie wiem, z ostatniego miesiąca. Byliśmy pewni, że to przechodzi, ruszamy, bo mamy swoje plany, mamy to rzeczywiście, nasza firma ma plany innego też rozwoju. Postawiliśmy na Jelenią Górę. Trochę nas to zdziwiło, nie ukrywam, że jesteśmy zaskoczeni takim rozwojem sytuacji.
Ale jesteście Państwo zainteresowani, aby rzeczywiście w Jeleniej Górze coś zrobić? No bo być może sprawa się przeciągnęła o kilka tygodni i wszystko będzie na dobrej drodze, jeżeli zostaną wszelkie wątpliwości wyjaśnione.
Wie pan co, jak najbardziej. Widzimy potencjał w Jeleniej Górze. Jest mnóstwo urzędników nam też przychylnych tam, nie mówię, że to jest, że tu tak, dlatego to nas trochę zaskoczyło. Jak najbardziej. Rozmowy nadal będą trwały. W następnym tygodniu najprawdopodobniej będziemy też w Jeleniej Górze. Chcemy też porozmawiać z urzędnikami, czy może my musimy się tam przedstawić radnym, może musimy gdzieś przyjść na jakieś spotkanie, też nie ma w tym problemu.
Sprawa wydaje się więc polityczną rozgrywką przygotowaną przed jesiennymi wyborami samorządowymi. Jeżeli rzeczywiście tak jest, godzi w interesy miasta. Pozostaje pytanie, komu zależy na pozbawieniu Jeleniej Góry jednej z większych atrakcji turystycznych.